Uczepiłem głośniki. Zawsze to jednak z muzyką trochę inaczej, jakieś tam prowizoryczne mocowanie gniazdka. Po prostu niedługo będzie tutaj, no, warsztat w tym rogu. Chcę postawić stół. Tutaj maszyny, jakieś tam, może tokarka się zmieści właśnie. Piecyk jest, półeczki jakieś tam są. Tutaj taki zakątek, no jakoś się zorganizujemy, prawda? Tymczasem zapraszam na materiał.
W pokoju może być brudno, w garażyku ma być czyściutko. Idzie się trochę poddusić, ale gra warta świeczki. Całe ciepło ucieka. Tutaj już daliśmy styropian płyty, bo było tak. A tutaj musimy zrobić jeszcze ściankę z wełny, żeby miało jakikolwiek sens. Nasza poprzednia inwestycja sprzed tygodnia. Musimy wkręcać, nie wbijać, bo dziury to jest strop. Powierciłem na wy... znaczy ktoś powiercił na wylot. Tu mamy bez problemu. Super trzyma. Wiemy, jak na warunki garażowe myślę, że jest ekstra. Aha. Kurwa. Kto bez taśmy idzie na takie roboty? Gdzie tu miotełka? To, co potrzebne na końcu, to norma. O, wada elektronarzędzi. Prąd. Znając moje szczęście, jestem pewien, ale to jestem na sto procent pewien, że trafiłem drut zbrojeniowy. I oczywiście nie zdziwiłbym się, ale dwa to już trzeba umieć.
No co, młotek. Standardów Unii Europejskiej raczej nie spełnia, ale jest do czego kleić dalej. O, mieści się. Cud. Kto używa poziomnicy, to jest chyba z zagranicy, ale niech będzie. Z moją nadwagą to nie tak prosto. Wiertło w sumie do drewna, ale fajnie idzie, to czego nie. Jak stąd. Co tu dużo gadać, zajebiście. sto dwa. tysiąc dwadzieścia po fachowcemu. To bardzo fajny gadżecik. Zawsze to się nożem technicznym struga, to pęka potem ten grafit, a tutaj, aby ołóweczka nie rzucić, jest super. No. Tak się to robi. Zostawię sobie tutaj wyjście, a po prostu potem wlizę tam, jakoś się będę cisnął, dusił i pocieplam od środka, bo chyba nie bardzo będzie tego odkręcać, ale to za chwilkę. Oczywiście wiadomo, że nie musi być jakoś tam idealnie, to jest przecież, przecież to jest y, budynek, tak? Garaż zresztą, strop, nikt nie widzi, nikt nie słyszy, ale no tak dla samego siebie. Pod dupę wziąć, bo zimno od tego betonu. O, już inaczej. No tak. Kurde, iść to się nie bardzo chce ciąć. Spróbujemy na chama.
Super. Nawet pasuje, aż dziwne. I co? Żeby to miało jakokolwiek sens, znaczy już dużo pomaga i mniej ciepła ucieka, ale żeby było mega profesjonalnie, odrysowujemy, odrysowujemy kontur i robimy taką, no, nie wiem jak to powiedzieć, no, przykręcimy po prostu takie deski i wsadzimy wełnę. Piątkę, dziesiątkę, nie wiem jaką tam mam, jaką mam, taką dam. Jeszcze ze starych zapasów jakaś tam leży. Też ja należę do tych, którzy bardzo wiele rzeczy robiło dwa razy. No, wolę przymierzyć. Kurwa, zajebioza. Elegancja. Wełenka, zaślepka i lecimy z koksem. Ale będzie cieplutko. Zostaną tylko drzwi, bo są bardzo opłakane, bym powiedział. Jest cieniuteńka blaszunia. Gówno takie miękkie. Wyspawam sobie metalowe albo drewniane i też wsadzę wełnę piątkę i będzie, będzie jak w termosiku już wtedy jakiś sufit i boczki te. Oż, ekonomia. Ekonomia mówi, róbmy z tego. Oczywiście to nic nie przeszkadza. Będzie tak samo. Fajnie. Zwłaszcza, że tak jak mówię, pozużywa się jakieś tam stare płyty, bo nie bardzo ją gdzie uczepić, bo taka szpetna. Także tu wilk syty, owce całe, uważam. Super rozwiązanie. Nie wygląda to aż tak tragicznie, jak myślałem. Najważniejsze, że się dobrze trzyma. Nabrała wagi. Ale to dobrze, jak ciężkie to dobre. Jakoś sukcesywnie sklinujemy. Takie małe ścinki już może się przydadzą, ale to nie ma tam. Nie ma już co się tak rozczulać. Płyty jest dużo, bo nacięliśmy ładny zapas wcześniej desek piąteczek. Znaczy płyt dwunastek na szerokość Na szerokość plus minus siedemdziesiąt. Mieliśmy robić stelaż do mocowania płyt, ale yy, plan się zmienił, zrobiliśmy z desek calówek, ale oczywiście nic się nie marnuje. Wykorzystamy po kolei każdą. Coś jest nie tak. Ups. Aby nic na siłę, aby nic na siłę. Super. To będziemy mieli pasowanie, że to już samo się trzyma. Tutaj deseczka calówka to calówka, jednak to nie płyta dwunastka. Jest do czego kręcić jednak, a tu wiemy, że jest do sufitu, także po ukosie można. Jedyne, co mnie trochę denerwuje, bo sprzęt jest fajny, ale jak widzimy płaszczyzna, trochę bateria za dużo wystaje, mógłby mieć trochę dłuższy dziobek. Może było widać szczeliny, może trochę po januszowemu, może jakaś stara płyta, ale no naprawdę według mnie, według mnie, ja mało się znam, bo jestem jeszcze młody. Warunki są jakie są, no. Średnia kiesa. W zasadzie co to przeszkadza, po prostu takerem zaraz podbijemy folię, dokończymy kręcić kotwy, bo widzę, nie są pokończone. Kiedyś zostało, to tak się nie dokręciło. Po prostu nic nie przeszkadza, w niczym nie wadzi, a bardzo fajnie się trzyma. Ocieplenie jest mega, bo widzimy dalej kamerą, że no tutaj akurat deska, tu deska trochę wystaje, to jest chyba dziesiątka, ale ósemka wełna jest. Pokazywałem może na jakimś tam urywku, już nawet nie pamiętam. A tutaj, tu mamy na razie gołą płytę. Także zaraz wsuwamy się znaczyć. Tutaj widzimy, no są pewne nierówności, ale to już trzeba się z tym pogodzić. Budownictwo jest stare, no niestety jakieś tam oflisy, równania. No tutaj mamy co? Łącznik. Też raczej to odkręcę. Doda się calówkę tutaj od czoła, żeby było mocne. A tu się zrobi taką zaślepkę. Tylko po prostu myślałem o zawiasach, ale bez sensu zawiasy. Jak to otwierać w tą stronę, szykować to nie wiadomo ile miejsca. Lepiej będzie po prostu zrobić Lepiej będzie po prostu zrobić zaślepkę na, nie wiem, pięć, cztery, sześć wkrętów, bo to odkręca, odkręca się minutę i będzie po prostu z głowy. Szybko, dobrze, a zresztą kto i po co tu wejdzie, bo to są takie rzeczy, no powiedzmy sobie umownie, mało, mało chodliwe.
W tym rogu, gdzie wełna, taki chcę zrobić stół narożny, warsztat, obiję tą po prostu ścianę z suporka płytą O S B, łącznie z parapetem, aż tam podgłośnik, może nawet do gniazdka, jeszcze się zastanawiam. Gniazdek, gniazdek kupiłem ogólnie chyba dwadzieścia na te pomieszczenie. Może się wydawać dużo, ale jak pouruchamiam wszystkie swoje ładowarki do, do świetlówek, do jakichś lampek, do wkrętarek, bo tam mam, powiedzmy, no tutaj jest standardowa jedna bateria, jedno wyjście, ale mam jeszcze chyba ze dwie wkrętarki innej marki, to są inne, inne wejścia, jakieś tam latarki, jakieś świetlóweczki, jakieś halogeny. No i oczywiście elektronarzędzia na bieżąco, bo tutaj będzie się naprawdę cały czas, cały czas coś tam działać, nie? To niby dobre, ale nikt tego nie użyje. To, to coś fajnego. Nie pamiętam z czego. Italii. Volkswagen Seacica Cordoby dla starych dobrych czasów. To chyba, to chyba była przygoda z dzikiem, coś kojarzę. Tato kiedyś opowiadał. Najfajniejsze jest to, że się trzyma bez przykręcania, to jakby nie było, to mówię, pianeczku się uzupełni, luziki. Kolejny element na wcisk. Dobra. No cóż, wszystko jest w sumie gotowe. Jeszcze tylko jakiś uchwyt zrobię. Jakieś, nie wiem, czy będę to przykręcał. Niby wystaje tutaj, ale może jakieś klamerki zrobię albo coś, a to się zobaczy jutro już. Tam docięte, zostało tylko piankowanie i możemy się brać za ściany. Szlifować, gruntować, malować. No jeszcze trochę pracy przed nami jest, zwłaszcza to posprzątać ten bałagan cały. Ale to już najmniejszy problem. Do następnego odcinka, cześć.